Są lepsze sposoby na to, by twoje nazwisko znalazło się w gazecie. Nekrolog o takiej treści to jeden z elementów tegorocznej akcji Znicz. W ten sposób policja chciała trafić do wyobraźni i sumienia Polaków.
Choć umieszczony tylko w jednym wydaniu lokalnej gazety, tuż po publikacji wywołał falę komentarzy w telewizji, radiu i internecie. Zdjęcie z gazety obiegło portale informacyjne, motoryzacyjne i znalazło się na pierwszej stronie Wykopu oraz Demotywatorów. W ciągu 24 godzin nekrolog dotarł też do ponad 500 000 użytkowników Facebooka, angażując ich w dyskusję o bezpieczeństwie na drogach. W sumie wartość pozyskanych mediów wyniosła 300 tysięcy złotych. A to wszystko dzięki nekrologowi, który nadaliśmy za pośrednictwem serwisu kondolencyjnego. Za 300 złotych.